Witajcie kochani na kanale Kociara Mróczka. Po tej stronie Agnieszka. Witajcie w środę i życzę dużo zdrówka. Jest to dzień z kawałami, więc posłuchajcie relaksu przy kawce. A żeby dłużej czasu nie zajmować, więc przechodźmy do sedna. Żona wrzeszczy na męża. Znowu przychodzisz do domu o trzeciej nad ranem. A mąż: nie poddawaj decyzji lekarza, zlecił mi regularny tryb życia. Rozmawiają dwie przyjaciółki. Wyglądasz na zmęczoną. Tak, mój mąż jest chory i muszę go pilnować dzień i w nocy. Co takiego? A pielęgniarka nie przychodzi? Przychodzi, przychodzi i właśnie przez nią muszę go pilnować. <laughs> Do knajpy przychodzi zgrzany facet. Ociera pot z czoła i zamawia piwo. Płaci drobinkami i narzeka. Co za dzień! Najpierw na dworcu znalazłem kapelusz z drobinkami, a potem gonił mnie jakiś długowłosy gość z gitarą. <laughs> Poproszę sto metrów stalowej liny, zestaw narzędzi, szlifiarkę kątową i pół kilo gwoździ. Sprzedawca. Niestety nie ma. MacGyver. A co jest? Sprzedawca. Pomidory w puszkach. Może być. <laughs> Policjant zatrzymuje do kontroli samochód, w którym jedzie młode małżeństwo z dzieckiem. Daje kierowcy alkomat. Dwa promile, odczytuje wynik. Panie władzo, macie zepsuty alkomat, odpowiada stanowczo kierowca. Niech żona dmuchnie. Pańska żona też ma dwa promile, mówi po chwili policjant. Macie zepsute urządzenie i koniec. Niech dziecko dmuchnie. Dwa promile, mówi policjant i zwraca się do kolegi. Marian, alkomat nam się popsuł. Przepraszamy państwa, rzeczywiście mamy zepsuty alkomat. Proszę jechać dalej. Do, do widzenia, mówi policjant. Rodzinka jedzie dalej. Po chwili mąż odwraca się do żony i mówi: widzisz? A mówiłaś, żeby dziecku nie dawać. <laughs> Piątek wieczór. Mąż z żoną na kanapie. Mężczyzna podnosi pilota i pyta żony: kochanie, nie wiem co włączyć, pornosa czy mecz piłki nożnej? Dawaj pornosa, w piłkę już grać umiesz.
Do niewielkiego sklepu spożywczego wchodzi trzech małych chłopców. Najstarszy z nich mówi do sprzedawcy: poproszę landrynek za trzydzieści groszy. Sprzedawca niechętnie przekręca głowę i patrzy na stół z landrynkami stojący na najwyższej półce nad kasą. Bierze drabinę, z trudem wdrapuje się na nią, otwiera słoik, wrzuca do torebki pięć cukierków. Schodzi, odstawia drabinę, nabija landrynki na kasę, przyjmuje płatność w kilkunastu złotych monetach. Wówczas odzywa się młodszy z nich. Ja też poproszę landrynek za trzydzieści groszy. Sprzedawca patrzy niechętnie na dzieciaka. Znów bierze drabinę, wchodzi na nią głośno sapiąc, otwiera słoik, wrzuca cukierki do torebki. Nagle zamiera. Bez ruchu balansując u szczytów drabiny i patrzy na najmłodszego chłopca i mówi: jeśli też chcesz landrynek za trzydzieści groszy, to od razu powiedz. Chłopiec kręci głową, że nie. Sprzedawca schodzi, odstawia drabinę, nabija landrynki, przyjmuje płatność i pyta najmłodszego chłopca: a co ty byś chciał kupić? Poproszę landrynek za pięćdziesiąt groszy. <laughs> Na lekcji biologii pani pyta Jasia: Jasiu, z czego składa się serce? Na to Jasiu: z dwóch komór, z dwóch przedsionków i nóżek. Na to zdziwiona pani: jak to nóżek? Jasiu tłumaczy: w nocy słyszałem, jak tata mówi: no, serduszko, rozłóż nóżki. <laughs> Mama do Jasia: dlaczego płaczesz? Bo mi żal dziewczynek. Nie rozumiem. Słyszałem, jak tata rozmawiał przez telefon z kolegą i mówił, że pójdą zapolować na dziewczynki. <laughs> Pani na lekcji. Czy wiecie, dzieci, że w przyrodzie występują kwiaty żeńskie i męskie? Jak to? Tak. Żeńskie posiadają słupki, a męskie pręciki. Na to Jasiu. A czy pani wie, że w Kieleckim te są żeńskie i męskie, ale wiatry? Jak to, Jasiu? Bo widzi pani, żeński wiatr piździ, a męski podmuchuje. <laughs> Mąż wraca do domu i mówi do żony: dzisiaj nie rób mi obiadu, bo kupiłem na wynos obiad z siedmiu dań. A co przyniosłeś, kochanie? Hot doga i sześciopak.
Spotyka się dwóch znajomych. Nareszcie pozbyłem się dziewięćdziesiąt dwa kilo tego wstrętnego, niepotrzebnego tłuszczu. Naprawdę tyle schudłeś? Nie, wziąłem rozwód. <laughs> Mąż do żony. Kochanie, jak przyjdą goście i będziesz podawała na stół, to proszę, które upiekłem, to pamiętaj, żeby włożyć za ucho pietruszkę, a do pyska jabłko. Dobrze, ale nie musisz, że będę głupio wyglądała. Żona do męża leżącego w łóżku. Chyba wiesz, że najlepszy dla człowieka jest ruch? Dobrze. Jajeczko na śniadanie sam sobie dzisiaj obiorę. <laughs> I na tą chwilę, kochani, na tą chwilę koniec naszych kawałów. Czas relaksu przy kawuni minął. I zapraszam do następnego razu. Do zobaczenia. Pa!